Witajcie kochani na moim kanale. Dziś przygotowałam miks zdrapeczek za 30 zł. A w zdrapeczkach pojawiły się krzyżówka XL, ponieważ ostatnio mi przyniosła szczęście. Super linie, oczywiście Boom 77, bo była ostatnio ładna wygrana w niej, więc byłam ciekawa, czy jeszcze mi będzie jakoś szczęście przynosiła. No i ekstra linię, chociaż nie mogę się do niej przekonać za bardzo, bo jakoś tam wygranych ciekawych w niej nie było, ale postanowiłam dać jej jeszcze jakąś szansę, więc sobie dzisiaj ją zdrapiemy. A zaczniemy sobie drapać super linię. Jeśli ktoś jest ciekawy, to jest to numer 14. To jest to numer 14, a pierwsza jest sakwa. Sakwę mamy jedną, drugą, trzecią. Więcej nie ma. Następny jest krab. Czy krab się pojawił? Niestety nie. Kolejne to kości. A mamy tutaj i tutaj, chyba więcej nie ma. Chyba nie, ja wezmę wam trochę przybliżę, żebyście może lepiej widzieli. O. Ok. Kolejna to łódź. Kolejna to łódź, której niestety też nie ma, albo po prostu ja nie widzę. Następna jest piłeczka, a piłkę mamy tutaj i tutaj. Ok. Kolejne są balony, których niestety nie ma. Wiatrak, a wiatrak mamy już w pierwszej linii. Tutaj, tutaj. Wiatraku trochę wysypało, więc może coś będzie, ale się okaże przy kolejnych symbolach. Teraz mamy biedroneczkę, ale nie ma. Lody dla ochłody. Lody są jedne. I więcej chyba nie ma. Nie widzę. Dobrze. Kolejny symbol to czapka, której też nie ma, a więc powiem Wam, że na tyle zdrapanych, że było pusto. Dobrze, mamy słonika teraz.
Słoniki są tu i więcej nie ma. Kolejne są pieniążki. Czy się moneta. <laughs> Ok. Kolejny jest diament. A diament mamy tutaj. Tutaj. Tutaj i tutaj. Ok. Kolejne to słoneczko. A słoneczko mamy tutaj. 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 Więcej słońca nie ma. Teraz mamy popcorn, popcorn, popcorn. I jest jeden. Ok. Kolejny to ptaszek. Ptaszka też mamy jednego. Dobrze. Następny jest motylek. Motylka też chyba mamy tylko jednego. Tak, więcej nie ma. Tęcza. A tęczę mamy tu. I tu. Następny jest okulary, których nie ma. Rower, którym pojedziemy w świat, jeśli się coś dobrego trafi. <laughs> I jeszcze tu mamy rower. I ostatnie dwie, które pewnie nic nie dadzą. Niestety. No i cytrynka. Cytrynka jest tu, tu i tu. Więc wydaje mi się, że nic niestety nie ma. Patrzymy po kontrolnych. Tak. B, N, A. Ale jeszcze zobaczymy, bo może być to jakaś główna wygrana, nie? Rolek nie było, podkowy nie było, arbuza nie było, dzwonka nie było, a więc jest pusta. Ok, nabrudziłam trochę. Teraz krzyżóweczka. Krzyżóweczka. Nie wiem, czy tak będzie lepiej. Tak. Może tak będziemy drapać, żebyście dobrze widzieli. Chociaż nie. Dobrze, będę przesuwała. Będę przesuwała, a zaczynamy od B. I w pierwszej krzyżóweczce nie widzę. W drugiej mamy tu, tu i nie ma. Ok, następne to Z. Z mamy tu, I nie ma. Kolejne mamy tu. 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 Ok. Następne jest P. P, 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 P. W pierwszej nie widzę, a w drugiej mamy tu, tu. Ok. V. W pierwszej nie ma, a w drugiej też nie. No, kiepsko. Kiepsko wam powiem. Teraz mamy J. Ok, J mamy tu. I więcej nie ma. A w drugiej też mamy w jednym chyba tylko. Teraz mamy O. Ok, O pewnie się pojawi trochę. Tu, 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 tu. Ok. Teraz mamy tu, tu. Choć wam powiem, że myślałam, że jakoś bardziej wysypię. Dobra, teraz mamy R. A R mamy tu, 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 tu. Ok. I teraz następnym. R, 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 R. I nie ma. Dobra, teraz mamy D. A D jest tu. I nie ma. W kolejnym mamy tu. I nie ma. No kurczę, powiem wam, że pierwsza raz chyba mi się taka krzyżówka trafna, znaczy się taka trafna trafiła, że nie ma jakiegoś tam dużego tylu liter. Naprawdę. Aż normalnie mi się wierzyć nie chce. Ja wiem, że A trochę to nadrobi, ale jeżeli jest już A, to raczej nie będzie wygrany. Tu mamy A.
Ok. Ok, kolejne to H. I tu nie ma. Tutaj też nie mam. Dobra, teraz mamy M. M mamy tu. No patrzcie, no po prostu. Ok. Tu. No. K. K, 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 K. Nie ma. Teraz zobaczymy tu K, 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 ojej. K, K, nie ma więcej. L, ale tutaj macie M. Dobra, teraz L. L, L, L. I więcej nie ma. Tu mamy L, tu, tu. Więcej nie ma. Dobrze, mamy jeszcze N, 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 N. Dobra, więcej nie ma. Tu mamy, tu, tu, tu. I więcej nie ma. U, a mamy tu, tu, tu. Okej. A tu? Tu U nie ma. Ok, następny jest E. A mamy E tu, tu, tu i nie ma. Tu, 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 tu i nie ma.
C. A C mamy tu i więcej nie ma. A z tej strony mamy tu, tu i nie ma. I Y. A Y mamy tu, tu, trzeba O było. No i nie ma. Nie mamy nic. Tu mamy tylko dwa słowa. Mamy Ada i mamy mapa. A tu mamy rola. I to wszystko, więc nie ma nic. S, B, G. No nic. Szkoda, że nie było tego I. No. I albo T. A więc kolejna pusta. Boom 77. A skusimy się na Boom 77. 7. Dobrze, gra numer 1. Dzwon, wiśnie, pomarańcz, safe, kończyna, podkowa, ananas, worek, garnek, pomarańcz, truskawka, jabłko, serduszko, gwiazda, ananas, monety, pik, truskawka, jabłka, pierścionek, korona. I druga gra, a mamy dzwonek, kończyna, wiśnie, moneta, bank, cytryna, diament, banknot, złoto, cytryna, serce, bank. Kolejne to worek, safe i korona. Następne to banany, arbuz, pierścionek i gwiazda, diament i arbuz. Więc następna zdrapka pusta. No, powiem Wam, że troszkę jestem rozczarowana tymi zdrapeczkami. Troszkę jestem rozczarowana. Dobrze, ale to nic. Krab. Kraba nie ma. Korona. Nie mój dzień dzisiaj po prostu do drapania.
Przyznam, jak wchodzę na te facebookowe grupy zdrapkowe i jak coś, kto chwilę po prostu wygra jakieś fajne sumki, to po prostu skąd biorą te zdrapki? No skąd biorą te zdrapki wygrane? A u nas takie pustaki. A u nas takie puste. Skąd te puste zdrapeczki, powiedzcie mi? Ja żem się chyba przeprowadzę. <laughs> Piszcie, w jakiej miejscowości jest najwięcej wygranych, to pomyślę nad przeprowadzką. Dobrze, teraz kwiatuszek. Tu ominęłam koronę. Podkowa. Kości. Kurczę, no żeby chociaż zwrocik był. Chociaż z tej jednej zdrapeczki, to bym się ucieszyła. Wam powiem. To bym się ucieszyła. Ale widzicie, ja to, żem naprawdę ślepa jest. Okej. Może mi po prostu nie są pisane wygrane, tylko komuś innemu. Ach, te zdrapeczki nie lubią mnie. Robią mnie w balona. O. <laughs> Robią mnie w balona. Ach, te niedobre łobuzy.
Serduszko puka w rytmie czacza. Wygranej szuka w rytmie czacza. Rolki, rolki, rolunie. Gdzie jesteście, moje kochane? Okej. Kolejny mamy arbuz. Abu. Jakby to mój synuś powiedział, abuzia. Mama, daj abuzia. Lody. Nie mamy lodu. Motylki. Motylek tu, motylek tam. Motylka jeszcze tutaj mam. Okej, sakwa. Sakwa, sakwa, sakwa. Mamy jedną. Jedną, jedyną. Teraz łódź. Łódź mamy tu. Więcej nie ma niestety. Moneta. Szkoda, że nie jesteś tą szczęśliwą monetą. Wiesz. Klapki mamy tu. Chwila, bo jeszcze rolki były. No i nie ma. Powiedzcie mi, gdzie są te wygrane wszystkie? Gdzie są te wszystkie wygrane? Powiedzcie mi. Gdzie są wszystkie wygrane? Zabieracie wszystkie <laughs> wygrane. Zabieracie wszystkie wygrane, byście się podzielili. I okulary. No i nie będzie. No i moi mili, no niestety. Och, aż brak słów normalnie. Ech, pusto. Pusto. Mamy pustaka kolejnego. Ale wam życzę samych wygranych. Przy następnym drapingu weźcie, trzymajcie za mnie kciuki, aby coś było.
A więc, kochani moi, powodzenia Wam w drapaniu życzę. Oby Wam szczęście bardziej dopisało niż mnie, no bo po prostu u mnie to jest dzisiaj... No już nie będę mówiła. Dobrze, kochani. Podsumowując, 30 wkładu, 30 straty, 0 wygranej. No cóż, nic, no nic, no po prostu trzeba żyć dalej, trzeba kupować więcej zdrapek, nie? Może się wygra. No i co? Życzę Wam miłego dnia, jak najwyższych wygranych. No i oczywiście zostawcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało, jeśli nie, jeśli Wam się nie podobało to drapanie, to też zostawcie. A ja będę uciekać, więc pa, pa, pozdrawiam Was gorąco.